Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Pupperazzi. Jesteśmy na dachu jakiegoś dziwnego budynku i będziemy robić zdjęcia pieskom, moi drodzy. I z tego co widzę, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo piesków do robienia zdjęć, więc myślę, że sobie poradzimy. Tam znowu jakiś rowerzysta. Więc, moi drodzy, zobaczmy przede wszystkim, co mamy tutaj do zrobienia. Benji the Bone Seller, czyli sprzedawca kości, potrzebuje nowych zdjęć. Aha, nowych zdjęć jego sklepu, ok. Tutaj. Humanorf L1P5. Ten egzemplarz kocha psy, ale zastanawia się, czy też kocha kaczki. Znaczy, no jasne, człowiek o robocie, możemy się dowiedzieć, czy kochasz kaczki. Oprócz tego mamy też Dalmatyńczyka, który jest chyba strażakiem. I potrzebuje zdjęcia psa przy hydrancie, okej. Aha, potrzebuje zdjęcia psa przy hydrancie, żeby zobaczyć, jak dużo długości psów ma hydrant. Okej, jasne. Nie rozumiem nic, ale spróbujmy coś tutaj ogarnąć. Okej, zejdźmy sobie na dół. Hop, i teraz tak, potrzebujemy... O, coś tu jest. Co to? O, frisbee, dobra, halo, psiaki. Halo, halo, przepraszam, dzień dobry. Bardzo dobrze. A czy z panem miałem rozmawiać? Czy to chodziło o ciebie, że mam tobie zrobić zdjęcie? Okej. Wydaje mi się, że to chyba o ten sklepik chodzi, więc uwaga, uwaga. Proszę bardzo. O. Bum. Mam nadzieję, że to o takie zdjęcie chodziło. Czy to o takie zdjęcie chodziło? Chyba nie. Tak? Complete, tak, bardzo dobrze, proszę bardzo, dostaliśmy 3 bonki. Więc zostało nam w tym momencie znalezienie kaczek. Gdzie mogą być kaczki? O, tu są w ogóle kości. Kości sobie możemy wziąć. Hop, kostka, kostka moja. Gdzie znajdziemy kaczki? Gdzieś... A. Halo, panowie psi robotnicy, czemu wylewacie beton na ulicę? Nie chcę tutaj zostać zlinczowany, bo ja nie wiem, czy ja nie jestem... Chwila, czy ja jestem człowiekiem aparatem? What? Ja myślałem, że ja jestem jedynym człowiekiem w tej okolicy, bo tutaj ludzie są chyba jakimiś robotami, z tego co rozumiem. Pyk.
Dobra, gońcie sobie te pieski, ale powiem wam, że trochę podejrzane to jest. Jeśli ja jestem człowiekiem aparatem, to znaczy, że ja też jestem maszyną. O nie, czyli czy jedyne żyjące istoty tutaj to są psy? Słuchajcie, ten lore tego świata normalnie nabiera coraz większego znaczenia. Czy są tu kaczki? Kaczki, kaczki, kacz, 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 kacz. Czy możemy sobie... Chwila, co tu jest? Chyba ukryta jakaś nowa wiadomość. Czy możemy sobie tu wejść do wody? Możemy. Uwaga, uwaga, potrzebujemy zdjęcie kaczki. Zdjęcie kaczki, dzień dobry. Przepraszam, pani kaczko. Czy ja w ogóle... Ja tu chyba mam jakieś filtry, prawda? Ojejku, nie tutaj. Tab. Kamera. Możemy sobie ustawić nie basic... O, możemy basic zoom i możemy sobie dać jakiś ładny kolorek. Na przykład taki. O. Zróbmy sobie zooma na kaczuszkę. Kaczuszko. Pip. Mamy zdjęcie kaczki normalnie mamy. Czekajcie, czekajcie. W takim razie. Cel mamy zakończony. Humanorf jest szczęśliwy. Dostaliśmy bonksy. Ale tak, ja chcę jakieś zdjęcie wrzucić do internetu. Na przykład zdjęcie kaczki. Zdjęcie kaczki, proszę bardzo. <laughs> Okej, kaczka skomentowała, o, jakie piękne! Więc bardzo dobrze, zapisujemy do ulubionych i wyrzucamy, proszę bardzo. Na razie nie będziemy chyba spamić, potrzebujemy jak najwięcej followersów. I z tego co widzę, to musimy... Czy to o to chodziło przez cały ten czas, że potrzebujemy zdjęcie natury? Jak potrzebujemy zdjęcia natury, to ja sobie bardzo chętnie tutaj coś zrobię, słuchajcie. Tylko tak. Mamy wiadomość jakąś chyba, prawda? Lore się powiększa, moi drodzy. Nie tylko mamy pieski, mamy też koty. I ten kot jest biznesmenem. I zachowuje się jak typowy kot, czyli... Greetings, peasant, czyli taki witaj, chłopie, wieśniaku, mam dla ciebie pracę. Twoje wielkie, brzydkie oko jest potrzebne do wyszukania czegoś. Akcje i obligacje, wykresy z liniami w górę i w dół. Straciłem je. Muszą być gdzieś na ławce piknikowej. Okej. Powiem tak, kot zwraca się do nas dokładnie tak, jak każdy kot by się zwrócił. Jestem pewien, że nieważne jak bardzo kochanego, puszystego, miłego kiciusia macie, jeśli mówiłby, to zwracałby się do was per służący albo coś w tym rodzaju. Jestem pewien, jestem pewien.
Byłoby: człowieku, przynieś mi jedzenie. Okej, kabinet, czyli automat z grami. Chcę zrobić grę o ekstremalnym rowerowaniu, rowerzystowaniu, cykli, jak po polsku mówić? Jak się nazywa sport, w którym jeździ się na rowerze? Cykling? Nie! <laughs> Nie, piszcie w komentarzu, wyleciał mi z głowy. Nieważne. Musimy... On jakby nasz automat z grami nie wie, jak narysować rower, więc musimy zrobić mu zdjęcie psa na rowerze. Okej. Nie ma najmniejszego problemu. W takim razie musimy się skupić na ławce piknikowej. Piknikowa ławka. O! Czy to są jakieś super gwiazdy? Czy to jest jakiś girls band albo boys band? Halo, halo, halo. Pieseły. Pieseły. Proszę bardzo. Pieseły, wielkie gwiazdy. Proszę bardzo. Mamy trzy pieseły, wielkie gwiazdy. Myślę, że przyda nam się to do jakiegoś wrzucenia zdjęcia potem, ale tak, przede wszystkim najpierw zbieramy kostki. Ta kostka. Gdzieś tu jest jeszcze jedna kostka, proszę bardzo. Ho, ho, dobra. I szukamy w takim razie jakiegoś piknikowego stolika. Tam? Tu jest jakiś piknikowy stolik, prawda? Czy jest tu? Nie, to jest tylko hamburger. Hamburger? <gasps> Możemy go dać komuś. Jaki piesek chce hamburgera? Piesku, ty chcesz hamburgera? Proszę bardzo, to dla ciebie. Omniom? Będzie omnomnomował, czy będzie sobie po prostu jadł? Będzie sobie jadł, super. A my, aha, a my szukamy... Pyk. Czy ten pies utknął w tym... Halo, czy mogę cię... <gasps> Mogę cię pobujać, dobra. On nie wygląda, jakby mógł stąd wyjść, ale zostawmy, nie ruszajmy, nie przeszkadzajmy, prawda? Szukamy naszych akcji i obligacji dla kota. Czy to są akcje i obligacje? O, nie, ale tu sobie śpi jeden. Czekajcie, ja mu zrobię zdjęcie. Halo? Pcia? Pcia, pciujesz sobie, to ja ci zrobię specjalnie. Dajmy jakiś ładny filtr, proszę bardzo. O, pciuję sobie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Szanuję, bardzo dobrze. Nadal nie mamy naszych akcji i obligacji dla naszego... O! Tu, nie, to jest jakiś piesek. Nie ma tego. Chwila, they should be on an easel. Czym jest easel? Nie znam tego słowa. Czy easel to jest fontan? Nie. Co jest obok picnic bench? Easel stand, stojak na sztalugi. Omg, dobra. Czyli to o to chodzi? Nie, to nie są akcje i obligacje. Ten piesek sobie maluje coś. Co on sobie ma? Fontannę maluje. Dobra, gdzieś tu musi być jeszcze jakaś inna sztaluga, prawda? Sztaluga do malowania.
Gdzieś tu nie ma. Tu jest jedna, a gdzie jest druga? Zrobiłem takie zdjęcie w razie jakby chodziło o to, ale to nie wygląda jak akcja obligacje. Ale uwaga, uwaga, czy coś się dzięki temu zmieniło? Nie. Powinny być na tej sztaludze przy picnic bench. Picnic bench to jest o to? Może jest inny picnic bench, jeszcze to nie w parku. Ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem. Ale wrzucę te zdjęcie, bo to jest zdjęcie bardzo ładne. Wrzucam je na Dognet, proszę bardzo. I dostaliśmy tylko jednego followera. Ja nie wiem, jak mamy tych followersów więcej zdobyć, bo jakby to jest traktowane jako spam. Tu jest piknik. To jest picnic bench. Tutaj, dobra, wszystko jasne, słuchajcie, wszystko mamy, akcje, obligacje, proszę bardzo, musimy zrobić im zdjęcie najlepiej, proszę bardzo, zróbmy im zdjęcie, proszę bardzo. Oto twoje stonksy, panie kocie, proszę, czy nazwiesz mnie teraz ładnie, czy powiesz, że jestem miły i fajny? O tak, chyba zshortuję rynek mieszkań dla psów. Aha, rynek bud dla psów, Okej. I odblokowaliśmy, słuchajcie, nowy teren. Perfekcyjnie. Problem jest taki, że nadal nie mamy tutaj tych naszych celów wykonanych. Ten chce jakby psa na rowerze albo psa na motocyklu, więc zaraz to ogarniemy. Selfie device nie możemy, bo mamy nadal 17 followersów. Ale proponuję zrobić zdjęcie z hydrantem. Myślę, że to jest coś, co możemy zrobić. Chodź, piesku, lubisz mnie? Chodź za mną, chodź. Chodź. Pójdziesz za mną? Chodź, chodź, potrzebuję kogoś przy hydrancie. Piesku, o, może ty. Hej, piesku. Piesku. Chodź tu pod hydrant, co? Ja cię potrzebuję. O, perfekcyjnie. Perfekcyjnie. O, pozwól, że tutaj pyknę ci fotę przy hydrancie. Proszę bardzo. O to chodziło. Czy to o to chodziło? Halo, halo, proszę bardzo, tak, doskonale. Perfekcyjny rozmiar hydrantu. 3 bonki. Czy powinniśmy sobie photo of a biking dog with the pixel lens? Czy my mamy pixel lens? Nie mamy czegoś takiego jak pixel lens. Musimy sobie kupić. Musimy sobie kupić. Chyba. Prawda? Items? Camera parts? Black and white film? Nie. Gdzie my możemy kupić pixel lens? Może w tej nowej lokacji, co? O tutaj, Mellowstone. Obstawiam, że tu może być, albo musimy wrócić do miejsca, gdzie jest shop. To też jest opcja. Ale uwaga, po kolei. Princess. Co ona od nas chce? Potrzebuje zdjęcia pieska i ptaszka. Okej, nie ma problemu. Nasz kolejny strażak chce od nas Aha, chce od nas zdjęcia pożaru. Spoko. A ten chce gierkę Minecart Racing. Wyślij mi zdjęcie, ale też Pixel Lens. My nie mamy Pixel Lens. Musimy znaleźć, słuchajcie, musimy jakoś to ogarnąć. O, tu jest jakaś kopalnia. Czy mamy tutaj Pixel Lens do kupienia? Halo, dzień dobry. Nie, ten Pixel Lens chyba jakoś dostaje, albo może z jakiegoś sklepu innego. Dobra, rozejrzyjmy się. Czy jest tu jakaś prosta opcja na rozwiązanie naszych problemów? Albo... Tu są pieseły. Friendly pieseł? Cześć, friendly pieseł. Czy chciałbyś może być na jednym zdjęciu z tym ptaszorkiem? Czy to wystarczy? On trochę za blisko kamery jest, ale ptaszorka widać, prawda? Jest, dobra. Gotowe? <laughs> Normalny lądowy pies. Tak, to wygląda jak normalny lądowy pies, prawda? I nasz normalny lądowy pies mówi: a co jeśli wrzuciłbyś hot doga do jaskini przy jeziorku? Haha, tylko żartuję. Chyba że... <laughs> Powinieneś wysłać też zdjęcie, hehe, żeby udowodnić, że to zrobiłeś, hehe, ale epicki prank, haha. <laughs> Okej. W takim razie, czekajcie, zapiszmy sobie to wszystko, mamy nowe itemki. Dobra, ja w takim razie, na spokojnie, zaraz pójdziemy do normalnego lądowego psa, który jest gdzieś tutaj w tej jaskini za jeziorkiem, czyli gdzieś tu może? Może tutaj? Zaraz zobaczymy, ale idziemy najpierw do sklepu. Idziemy najpierw do sklepu kupić sobie nowe obiektywy, bo prawdopodobnie są i prawdopodobnie możemy ich użyć. Prawda? To jest... Co to jest? Flashbulb? O, super! Do flasha i mamy focus lens. Spoko, mamy bardzo dużo tych bonków. O, już nie mamy zbytnio. I potrzebujemy chyba nowego filmu. Czy nie potrzebujemy? Ile mamy miejsc na film? Jak mogę to sprawdzić? Muszę chyba wejść do jakiegoś miejsca, prawda? 9. Spokojnie, damy radę. I tym nowym flashem możemy... O, tu jest, zobaczcie, dużo kości, więc poradzimy sobie bez... O! Bez najmniejszego problemu. Proszę bardzo, kości. I gdzieś tutaj jest ten smok, prawda? I musimy mu dać prawdopodobnie hot doga. Żeby mieć tego hot doga, musimy go najpierw zabrać. Ale musimy też wiedzieć, gdzie on jest. Tu sobie pieseł siedzi, spoko. Gdzie jest ten potwór?
O tu? Gdzieś? O to? Halo? Czy ja powinienem zrobić... Może powinienem zrobić zdjęcie z flashem, czekajcie. O, flashbulb, proszę bardzo. I starter lens. Co my tu mamy? He. Nie, to się po prostu zaczęło świecić. To chyba nie jest to, co potrzebowaliśmy. Tu są jakieś temki. Filmy nie. Filmy nie są... O! O, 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 hej, kolego, kolego! O, dobra. I tu jest jakieś coś, zobaczcie. Jak tu wejść, albo jak to odblokować? Coś tu jest podejrzanego i tu jest wodospad. Tu jest bardzo dużo podejrzanych, słuchajcie, miejsc. O! I nowa, słuchajcie, jakaś misja. Czy możesz pokazać, jak wysoko to idzie? Okej, czyli ten taki gejzer. Musimy zobaczyć, jak wysoko wystrzeliwuje. Najlepiej piesek dla skali by się przydał. Po kolei może. Zdjęcie pieska z gejzerem. Obróćmy w ten sposób. Proszę bardzo. Piesek i gejzer. Piesek dla skali. Powinno działać. Działa. Pierwsze gotowe. Dobra, zdjęcie z tej wieży takiej pożarniczej też możemy zrobić. Przydałoby się tutaj chyba zrobić fish eye, proszę bardzo, żeby było szerzej widoczne. Proszę bardzo, piękne lasy, proszę bardzo. Czy to o to chodziło? Halo, halo, proszę bardzo, o to chodziło doskonale. I mamy dwóch nowych followersów. Zaraz będziemy mieli 30 w końcu, mam nadzieję. Nadal nie mamy pixel lens, więc to nas troszeczkę tutaj ogranicza. No ale dobra, nasz normalny pies lądowy potrzebował hot doga. Dzień dobry. Gdzie ja mogę? Czy mogę hot... O, hot dog! Doskonale. Nasz normalny pies lądowy chciał, żebyśmy wrzucili go albo do jaskini, albo może do tego jeziorka. Pyk. Wrzucone. Trzeba zrobić zdjęcie, że wrzucone. Hot dog leży w jeziorku. Czy to o to chodziło? Cave pond! Cave pond, czyli to chodzi o, słuchajcie, chodzi o jeziorko w jaskini. Więc uwaga, uwaga, jeziorko w jaskini. Wrzucamy, prawda? Do jeziorka w jaskini. Hop. Ojejku, pyk, pyk. Wrzucone.
Zdjęcie zrobione również. <gasps> Patrzcie, co idzie! Patrzcie, co idzie! Patrzcie, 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 patrzcie. Mamy naszego lądowego, zwykłego psa. Czy zwykły pies wziął tego hot doga? Chyba niekoniecznie. W końcu byłem tak głodny. To znaczy, <laughs> hehe, niezły prank, haha, lol. I możemy wejść do latarni morskiej? To już nam się wcześniej pojawiło, prawda? To jest coś, co możemy zrobić. Ja chyba chcę to zrobić, słuchajcie. I może ten pixel lens możemy odblokować w którejś z tych poprzednich lokacji. Zaraz zobaczymy. O, patrzcie! Okej, rozumiem. Mamy różne pory dnia. Zobaczmy, jak wygląda o zachodzie słońca. Czy będziemy mieli nowe jakieś questy? Mamy nowe questy z każdą porą dnia. Omygy. Słuchajcie, to z tego można naprawdę całą serię zrobić z tej gry. Plus, moi drodzy, jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, czy rzeczywiście jesteśmy aparatem na nogach, proszę bardzo, oto nasz ojciec, Darkroom Dad. I nasz ojciec mówi: dziecko, ty robisz, wrzucasz do tych internetów te zdjęcia kolorowe, a prawdziwy fotograf to powinien je robić w czarnym, białym, wiecie, w czerni i bieli, więc chcę, żebyśmy zrobili zdjęcie w czarnym i białym, okej. I mamy znaleźć bardzo nieśmiałego Dalmatyńczyka. Okej, ogarniemy to w takim razie. Nieśmiały Dalmatyńczyk gdzieś będzie. Czy mamy w ogóle możliwość zrobienia czarno-białego zdjęcia? Chyba nie, do tego potrzebujemy pójść do sklepu. Chyba że w automacie gdzieś. Tu jest automat. Czy w automacie może jest ten czarno-biały? O, jest! Black and white. O to chodziło. Kupmy black and white. Robimy czarno-białe zdjęcie klasyczne. Więc zróbmy zwykłym. Czarno-biały. Gdzie jest czarno-biały? O, czarno-biały, proszę bardzo. I zróbmy czarno-białe zdjęcie o coś takiego. Czy zmieścimy? Chyba nie zmieścimy. Może zróbmy czarno-białe zdjęcie latarni. O. Z pieskiem na statku. O. Proszę bardzo, pięknie wykadrowane, doskonale, profesjonalne. Czy tatuś będzie zadowolony? Tatuś zadowolony. Tatuś zadowolony, proszę bardzo. I mamy dwóch nowych followersów. Perfekcyjnie. Moi drodzy, mamy Pixel Lens w końcu. I mamy jeszcze Flare Lens, chociaż na niego nas nie stać. Ale mamy Pixel Lens, możemy wrócić do tych miejsc, w których potrzebowaliśmy robić sobie zdjęcia. I tutaj, z tego co pamiętam, miało być pikselowe Zdjęcie pikselowe, gdzie tu jest? Pikselowe zdjęcie. Wow, to wygląda bardzo dziwnie. To wygląda bardzo dziwnie. O, przepraszam. Piesek na rowerze pikselowym zdjęciem. Czy o to chodziło? O to chodziło, proszę bardzo. Słuchajcie, zaraz będziemy mieli 26. Zaraz będziemy mieli nowe te. Nowe... Co to było? Selfie stick. Moi drodzy, 30 followersów, mamy selfie device. Jak to działa? Możemy selfie... Moi drodzy, cała teoria spiskowa została rozwiana. Okazało się, że przez cały ten czas byliśmy chodzącym aparatem z nogami. Przez cały ten czas. Przez cały ten czas, proszę bardzo. <laughs> Możemy sobie zrobić selfiaka nad wodą na przykład, albo coś. Spróbujmy zrobić tak, żeby nie było żadnych psów. Proszę bardzo, mamy chyba takie zajęcie, że musi być zdjęcie bez psów. Proszę bardzo. Jest zdjęcie bez psów, mamy selfie. I co teraz? W ogóle my to chyba możemy wysłać, proszę bardzo. Gotowe? Doskonale. To znaczy, że mamy sklep pełen rzeczy. Mamy już wszystkie możliwe rzeczy do kupienia. Wydaje mi się, że będziemy mieli bardzo niedługo też wszystkie rzeczy do... Chwila, gdzie my tu mamy? Kamera, selfie mode, nie chcemy już selfiaków. Będziemy mieli wszystkie odblokowane lokacje, ale myślę, że tym możemy zająć się na spokojnie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Mam jeszcze jedno zdjęcie, które chciałem zrobić, teraz klikam Escape zamiast Tab. Jest jedno miejsce, w które chcę pójść, ponieważ o tutaj mieliśmy kolejną prośbę od naszego Pixel Automatu i nasz Pixel Automat chciał zdjęcie chyba kogoś w minecarcie, dokładnie. Więc zróbmy sobie to jedno zdjęcie jeszcze na sam koniec i... O! Kostka! Okej, kostka gotowa. Minecarty były gdzieś tu, prawda? Prawda? Nie, nie tu? Za to tu jest jakieś zdjęcie, ktoś coś od nas chce. Co to jest? Dzień dobry. Okej, musimy zrobić zdjęcie... O, przy okazji, musimy zrobić dwa zdjęcia naszych wagoników. Jedno pikselowe, jedno czarno-białe. I tutaj... Aha, i musimy przetestować most i wziąć na niego jak najwięcej psów się tylko da. Troszkę to będzie trudne, ale dobra, wróćmy do naszego minecarta. Potrzebujemy dwa zdjęcia zrobić.
Tylko gdzie jest ten minecart? Czy ja się gdzieś tu zgubiłem? Czy ja powinienem pójść gdzieś, o, tu gdzieś? Tu jest, dobra, proszę bardzo. Okej, mamy minecart i teraz tak. Jeden pikselowy. Proszę bardzo. I pyk. Jedno pikselowe zdjęcie. Rachciach. Gotowe. Okej, dwóch nowych followersów. I mamy kolejną opcję. O, nasz normal land dog chce jeszcze... Aha, nie wie, co to jest za dziwny dźwięk, który jest z zewnątrz. I on chce, żebyśmy zrobili to, co robi ten dziwny dźwięk. Czy to chodzi o wagonik? Jeśli chodzi o wagonik, to zrobimy trzy questy za jednym zamachem. Proszę bardzo, black and white. Weźmy sobie tutaj zwykły starter lens. Możemy sobie jakiś taki ładniejszy, ten czarno-biały zrobić. O, na przykład taki. Proszę bardzo, chodź. Wagoniku. Wagoniku, perfekcyjnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź i bum. Gotowe. I nie, to nie chodziło o ten screech noise. Ten screech noise to było coś innego. Albo i nie. Czy automat z rzeczami do nas gada? Nie, słuchajcie, nie, to jest materiał, moi drodzy. To jest materiał na kolejny odcinek, więc to by było tyle, jeśli chodzi na dzisiaj. Zrobiliśmy troszeczkę zdjęć, odkryliśmy troszeczkę nowych rzeczy i wystarczy powolutku, bo myślałem, że z tego będą dwa odcinki, z tego będą, myślę, że nawet i cztery, jeśli się postaramy, żeby całą grę skończyć, więc widzimy się w kolejnym. Cześć!